Na początku lat 80. oczy całego świata zwrócone były na Polskę, gdzie narodził się niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność, który zachwiał komunistyczną dominacją w Europie Środkowo-Wschodniej. Jednym z elementów solidarnościowej rewolucji było przełamanie komunistycznego monopolu medialnego. Trzeci punkt postulatów sierpnia 1980 roku domagał się, by władza przestrzegała zagwarantowanej w Konstytucji PRL wolności słowa, druku, publikacji, a tym samym nie represjonowała niezależnych wydawnictw. Dzięki temu w kioskach w dużym nakładzie pojawił się Tygodnik Solidarność, pierwsza legalnie ukazująca się niezależna gazeta po tej stronie żelaznej kurtyny. Wolność słowa jest w końcu filarem naszej cywilizacji. To za nią życie oddał Sokrates, który nawet pod groźbą śmierci nie przestał głosić swoich poglądów.
Ja was, obywatele, kocham całym sercem, ale posłucham Boga raczej, aniżeli was. I póki mi tchu starczy, póki sił, nie przestanę filozofować i was pobudzać i pokazywać drogę każdemu, kogo tylko spotkam.
W starożytnym Rzymie rządy panujących w pierwszym wieku Tyberiusza, Kaliguli i Nerona zapisały się jako mroczny okres, gdy nawet słowo sprzeciwu wobec władz było karane. Dotyczyło to również apostołów, którzy woleli cierpieć więzienie lub nawet stracić życie, niż zamilknąć. W średniowieczu wolność wypowiedzi była potwierdzana w prawach stanowionych przez europejskich królów, między innymi przez Jana bez Ziemi w Anglii w 1215 roku, czy w statutach w połowie XIV wieku przez wybitnego polskiego władcę Kazimierza III Wielkiego.
Kongres nie może stanowić ustaw ograniczających wolność słowa lub prasy, albo naruszających prawo do spokojnego odbywania zebrań.
Kamieniem milowym na drodze do zagwarantowania społeczeństwu wolności słowa była francuska Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela z 1789 roku i pierwsza poprawka do Konstytucji Stanów Zjednoczonych z 1791 roku. Dokumenty powstały w myśl hasła błędnie dziś przypisywanego Wolterowi: nie zgadzam się z twoimi poglądami, ale po kres moich dni będę bronił twego prawa do ich głoszenia. Wolność słowa była jednak wciąż zwalczana przez despotów. W okupowanej przez zaborców Polsce wolność wypowiedzi tępili zarówno rosyjski car, jak i niemiecki cesarz. Jednak nielegalną prasę wydawały wszystkie środowiska polityczne: narodowcy, ludowcy, chadecy i socjaliści. To między innymi w związku z wydawaniem podziemnej bibuły do więzienia trafił Józef Piłsudski.
Również niemieccy okupanci w trakcie II wojny światowej usiłowali zdławić wolność słowa. W odpowiedzi na murach pojawiały się liczne napisy wzywające do walki. Okres powojennej okupacji komunistycznej okazał się kolejnym więzieniem, również dla myśli i słowa.
Halo, tu Radio Wolna Europa. Mówi Jan Nowak-Jeziorański.
By usłyszeć prawdziwe informacje, musieliśmy słuchać nadawanego z zagranicy Radia Wolna Europa.
I jeśli miasto padnie, a ocaleje jeden, on będzie niósł miasto w sobie po drogach wygnania. On będzie miasto.
A nasi artyści, opisując rzeczywistość, by oszukać cenzurę, musieli używać ezopowego języka.
Panie pułkowniku, a co zrobić z już wydrukowanym nakładem? Zmielić.
I chociaż tygodnik Solidarność wraz z wprowadzeniem stanu wojennego został zawieszony, a wielu redaktorów internowano, wolności słowa nie udało się w Polsce pokonać. Chociaż obrona wolności wypowiedzi kosztowała życie wielu ludzi, między innymi zamordowanego przez SB kapelana warszawskiej Solidarności, księdza Jerzego Popiełuszkę. Tygodnik Solidarność wrócił w 1989 roku i ukazuje się do dziś, obchodząc w tym roku swoje 40. urodziny. To symbol zwycięstwa wolności nad komunistyczną dyktaturą, ale także światowy pomnik wolności słowa. Bo wolność słowa to wartość, o którą na całym świecie trzeba starać się nieustannie.
O wolność słowa nie tylko należy się starać, ale o wolność słowa należy walczyć. Bez względu na czas, bez względu na ustrój, każda władza ma zapędy do tego, aby tę wolność słowa ograniczać. A prawo obywateli do nieskrępowanej i prawdziwej informacji zawsze jest przeszkodą do takich zabiegów. Witam serdecznie na uroczystym odsłonięciu wystawy poświęconej 40. rocznicy powstania Tygodnika Solidarność. Witam serdecznie gospodarza tego miejsca, pana prezesa Krzysztofa Mamińskiego, prezesa Polskich Kolei Państwowych. Witam pana ministra Piotra Wawrzyka, sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Witam Bogdana Kubiaka, zastępcę przewodniczącego Komisji Krajowej Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność.
Witam pana Mateusza Smolanę, dyrektora Instytutu Dziedzictwa Solidarności. Witam pana Pawła Błażejewicza z Biura Prezesa Instytutu Pamięci Narodowej oraz pana Adama Chlebowicza, dyrektora Biura Edukacji Instytutu Pamięci Narodowej. Witam przedstawicieli kolejarskiej Solidarności. Witam serdecznie. Witam redaktora naczelnego tygodnika Solidarność, pana Michała Ossowskiego. Witam redaktora naczelnego portalu Tysol, pana Cezarego Krysztopę. Oraz twórców tej wystawy, pana Mateusza Kosińskiego oraz osobę, która te wspaniałe komiksy narysowała, Krzysztofa Bryneckiego. Na początku chciałbym też podziękować partnerom 40-lecia Tygodnika Solidarność, a więc Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, Polskie Koleje Państwowe, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, Grupę Lotos, Polską Grupę Energetyczną oraz Instytut Dziedzictwa Solidarności. O otwarcie wystawy i zabranie głosu poproszę redaktora naczelnego Tygodnika Solidarność, pana Michała Ossowskiego.
Szanowny panie ministrze, szanowny panie prezesie, szanowni panowie dyrektorzy, wielce szanowni państwo. Tygodnik Solidarność narodził się jako dziecko sierpniowej rewolucji. Powstał w wyniku realizacji jednego z postulatów sierpniowych, w którym protestujący domagali się zagwarantowania prawa, które wpisane było w Konstytucji PRL, prawa do wolności wydawnictw i wolności prasy. Pierwszy numer tygodnika Solidarność, który ukazał się 3 kwietnia 1981 roku, na pierwszej stronie w tak zwanym wstępniaku pojawiło się zobowiązanie redakcji, że tygodnik Solidarność będzie w jak największym stopniu służył polskiemu społeczeństwu i że będzie mówił prawdę. Ponieważ tygodnik Solidarność, tak jak inne wydawnictwa w tamtym okresie, również podlegał cenzurze, także w zobowiązaniu redakcji pojawiło się stwierdzenie, że milczenie tygodnika będzie czasami oznaczało więcej niż słowa.
Stan wojenny skutkował zawieszeniem działalności tygodnika Solidarność, a wielu jego redaktorów i publicystów zostało internowanych. Tygodnik Solidarność wznowił swoją działalność w 1989 roku, w przeddzień pierwszych częściowo wolnych wyborów w powojennej Polsce. Tygodnik pozostawał wierny swojemu zobowiązaniu i ideałom sierpnia 80 roku. Twardo przeciwstawiał się nieuczciwej prywatyzacji, sprzeciwiał się rosnącemu rozwarstwieniu społecznemu, co czyniło go niewygodnym świadkiem historii. Od samego początku istnienia, niemal od samego początku istnienia, tygodnik Solidarność nazywany był pierwszym wolnym pismem od Łaby do Władywostoku, ponieważ dawał nadzieję milionom ludzi, nie tylko w Polsce, ale także i tym wszystkim, którzy znaleźli się po niewłaściwej stronie żelaznej kurtyny. To wszystko czyniło z tygodnika swoisty pomnik wolności słowa, nie tylko na skalę krajową, ale także i światową. Dzisiejsza wystawa, którą mam zaszczyt otworzyć w taki lekki, popkulturowy sposób, przedstawia historię tygodnika Solidarność w szerokim kontekście wolności słowa, bo wolność słowa i walka o wolność słowa jest aktualna także i dzisiaj. Szanowni Państwo, korzystając z okazji, chciałbym z tego miejsca jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim panu prezesowi Krzysztofowi Mamińskiemu, prezesowi Polskich Kolei Państwowych S.A., Mateuszowi Smolanie, dyrektorowi Instytutu Dziedzictwa Solidarności, a także wszystkim naszym partnerom, bez których ta wystawa nie mogłaby się odbyć. Dziękuję bardzo.
Trudno wyobrazić sobie lepsze miejsce na taką wystawę, gdzie mnóstwo ludzi będzie mogło przypomnieć sobie tę wspaniałą historię. Tu, przepraszam, ale z powodu masek nie zauważyłem, ale widzę naszych przyjaciół z zarządu regionu Solidarności, Mazowieckiej Solidarności. Witam Was serdecznie. A o zabranie głosu poproszę pana prezesa Krzysztofa Mamińskiego, gospodarza tego miejsca.
Panie ministrze, szanowni państwo. W imieniu Polskich Kolei Państwowych witam na 40. urodzinach Tygodnika Solidarność. Witam w Centrum Komunikacyjnym stolicy, w Centrum Komunikacyjnym Polski, w miejscu, które odwiedza ponad 15 milionów Polaków i obcokrajowców w skali roku. To z pewnością miejsce godne do tego, ażeby wystawa Tygodnik Solidarność, Pomnik Wolności właśnie tu pokazywał dokonania, historię, wspomnienia, ale i przyszłość Pierwszej niezależnej, legalnie wydawanej gazety w tym ciemnym okresie komunizmu. Jest mi niezmiernie miło, że ta pamięć żyje, że tygodnik działa, że tygodnik trafia do coraz większych i nowych grup odbiorców. To radość instytucjonalna, ale i moja osobista, bo Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność to związek, z którym formalnie przez wiele lat byłem związany jako członek Komisji Krajowej, a mentalnie, sercem jestem nadal związany. Pozdrawiam kolegów z Zarządu Regionu Mazowsze, w którym też razem działaliśmy. To piękna idea i to miejsce i czas, kiedy chciałbym złożyć podziękowania wszystkim tym, którzy przyczynili się do organizacji tej wystawy. Polskie Koleje Państwowe, ludzie kolei zawsze byli związani z Solidarnością i w tym okresie formalnego działania i w okresie ciemnego stanu wojennego. Jesteśmy dla Was, jesteśmy dla Solidarności, a przestrzenie Polskich Kolei Państwowych są otwarte dla przypominania, promowania tego, co najlepsze, co dało Polsce wolność, a wolność Polsce dała Solidarność. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie, chociaż tak jak słyszę, może powinien powiedzieć nasz starszy kolego. Szanowni Państwo, tygodnik dzisiaj to jedno z najczęściej cytowanych, znajdujących się od wielu lat w czołówce cytowań tygodników opinii. I to jest też miara pozycji, którą odzyskuje z roku na rok. Bardzo poproszę o zabranie głosu pana ministra Piotra Wawrzyka, sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych.
Dziękuję bardzo, panie prezesie, panie redaktorze, szanowni państwo. Bardzo się cieszę, że mogę wziąć udział w tej uroczystości, jako też w pewnym sensie dziecko Solidarności. Czuję się związany z tym ruchem. Tym ruchem, który 40 lat, 40 prawie 1 lat temu zapoczątkował przemiany w Europie Środkowo-Wschodniej, zapoczątkował upadek komunizmu. W ubiegłym roku obchodziliśmy równą 40. rocznicę i myślę, że dzisiejsze wydarzenie wpisuje się w cykl obchodów tej właśnie rocznicy. Ministerstwo Spraw Zagranicznych od początku włączyło się w te obchody. Organizowaliśmy szereg przedsięwzięć za granicą, konferencji, seminariów, spotkań z działaczami Solidarności, spotkań z tymi, którzy są za granicą, będąc zmuszonymi w okresie stanu wojennego do wyjazdu z kraju. Mamy również nadzieję, że ta wystawa będzie mogła być pokazana za granicą. Będziemy się starali o zgodę państwa na promowanie jej również za pośrednictwem polskich placówek dyplomatycznych za granicą, bo uważamy, że to jest to dziedzictwo, z którego możemy być dumni. Dziedzictwo ruchu Solidarność, dziedzictwo tygodnika Solidarność. Pokazuje, że nawet wtedy, kiedy nie ma nadziei, warto się starać, warto walczyć o wartości najwyższe, jaką w tym przypadku od dziś mówimy, wolność słowa. I ta walka prędzej czy później musi się zakończyć sukcesem. Dlatego chciałbym, żebyśmy szczególnie dziś, szczególnie w tym momencie byli myślami z dziennikarzami białoruskimi, z dziennikarzami rosyjskimi, którzy walczą o tą wolność słowa, tak jak my walczyliśmy, tak jak walczył tygodnik Solidarność. My jesteśmy z nimi solidarni i mamy nadzieję, że ich walka o wolność słowa w kraju, w ich krajach, w ich ojczyznach również zakończy się powodzeniem, tak jak to było w naszym przypadku. Możecie liczyć na nasze wsparcie. Dziękuję bardzo.
Pomnik wolności słowa, bo pomnik to trwałe, materialne świadectwo czegoś ważnego, doniosłego. I Tygodnik Solidarność takim trwałym świadectwem wolności słowa jest od samego zarania, od samego początku, jak powstał. Ale Tygodnik Solidarność to także dzisiaj bardzo prężnie rozwijający się portal internetowy. Takie czasy, taka technologia i bardzo mocno w tym też uczestniczymy. Proszę o zabranie głosu redaktora naczelnego portalu tysol.pl, pana Cezarego Krysztopę.
Panie ministrze, panowie prezesi, koledzy związkowcy, szanowni państwo. Padło tutaj dużo ciepłych słów o wolności słowa i o tygodniku Solidarność, to oczywiście bardzo miłe, ale z drugiej strony trzeba zauważyć, że żyjemy niestety w ciekawych czasach i to w ciekawych w tym sensie, który no, jest trochę mniej sympatyczny i ten taki przekleństwo chińskie, podobno chińskie, stawia w dosyć no, dzisiaj takim ciemnym świetle, dlatego że na różne sposoby i w różnych aspektach odbiera nam się dzisiaj wolność. Pan minister wspomniał tutaj o dziennikarzach na Białorusi, w Rosji. Ja też jako przedstawiciel mediów i też w kontekście tej wystawy chciałbym wspomnieć o kłopotach z wolnością słowa, a właściwie zabijaniu wolności słowa, która ma dzisiaj miejsce i właśnie nie tylko w Rosji i nie tylko na Białorusi, ale owszem, w kontekście różnego rodzaju państw, takich jak na przykład we Francji my tutaj stajemy do apelu jako Tygodnik Solidarność i zbudowaliśmy portal francuskojęzyczny w odpowiedzi na prośby francuskich konserwatystów, którzy są sekowani dzisiaj na rynku medialnym we Francji, ale może przede wszystkim właśnie nie w kontekście państw, ale w kontekście korporacji, które dzisiaj od państw są znacznie silniejsze.
i które dzisiaj zbudowały sobie narzędzia do tego, żeby państwami zarządzać, zbudowały sobie takie interfejsy do obsługi społeczeństw, dzięki którym mogą za nas decydować, jakie fakty do nas dotrą, czy z jakimi opiniami mamy prawo się zapoznać. Tutaj do tego też odnosi się spot na podstawie naszej wystawy. I można powiedzieć, że dzisiaj stajemy przed takim potężnym pytaniem, tym pytaniem, które zadaje również nasza wystawa. Czy my wobec takiej sytuacji, w której ktoś chce nas w jakimś sensie jako społeczeństwo pasać, traktować jak owce, czy my chcemy być tymi ludźmi, którzy tutaj potrafili zawalczyć o swoje, którzy potrafili stanąć i powiedzieć nie? Czy my chcemy przyjąć na siebie tą rolę tych owiec, które będą przez tych, którzy uważają, że mają do tego prawo pasane? I to jest pytanie również do Państwa tutaj obecnych. Co w sytuacji, w której nasze podstawowe prawa, a takim prawem jest prawo do wolności słowa i można powiedzieć, że takie prawo jest również fundamentem demokracji, co my w tej sytuacji zrobimy? I z tym pytaniem chciałbym Państwa zostawić. Dziękuję.
Na koniec pozwólcie Państwo, że pozdrowię i zaproszę do oglądania tej wystawy wszystkich pasażerów tego wspaniałego dworca, który też jest swoistym pomnikiem historii, do której odnosi się również historia powstania tygodnika Solidarność. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję i jeszcze raz dziękuję partnerom 40-lecia tygodnika Solidarność, dzięki którym i obchody, i wiele innych przedsięwzięć mogło mieć miejsce. A więc przede wszystkim Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Sportu, Polskim Kolejom Państwowym, Polskiemu Górnictwu Naftowemu i Gazownictwu, Grupie Lotos, Polskiej Grupie Energetycznej oraz Instytutowi Dziedzictwa Solidarności. A ja na koniec jako rzecznik też mogę Państwa zapewnić, że dopóki istnieje Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność, Tygodnik Solidarność niezmiennie będzie nie tylko pomnikiem wolności słowa, ale też świadectwem, że warto się starać i warto mówić tylko prawdę i tę prawdę przekazywać społeczeństwu. Dziękuję serdecznie i zapraszam do oglądania wystawy.